Plan mieliśmy na Gibraltar, ale chyba go troszeczkę zmienimy. Jeżeli chodzi o policję, dzisiaj na parkingu też przyjeżdżała. Tylko problem jest taki w tej miejscowości, gdzie jedziemy, że jest dosyć zimno.
I nie mów mi, że nie ma miejsca.
No im bliżej już mostu, to ludzi jest coraz więcej. Dzień dobry, witam serdecznie z Malagi. Był to nasz tutaj drugi dzień w Maladze, spaliśmy na tym samym kamperplacu, a dzisiaj jemy śniadanie i będziemy stąd wyjeżdżać. Chcemy pojechać w jedno fajne miejsce. Plan mieliśmy na Gibraltar, ale chyba go troszeczkę zmienimy i przed Gibraltarem jeszcze wstąpimy na jeden kemping, jeżeli będą miejsca, zobaczymy tą fajną atrakcję, ale na razie o niej nie mówię. Zapraszam do oglądania odcinka, będzie się działo jak zwykle. Druga noc na tym parkingu. Wszystko przebiega pomyślnie. Z tego co zaobserwowaliśmy, większość z tych kamperów stoi tutaj no już drugą noc, więc podejrzewamy, że pewnie będą stali jeszcze następne parę dni, albo nawet i tygodni, bo tak jak mówiłem, no część z tych kamperów jest po prostu wypoziomowana, założone są osłony na szyby, także nikt się stąd na razie nie wybiera. A dzisiaj jest troszeczkę lepszy poranek niż wczoraj w Maladze. Nie ma takiego wiatru, widać nawet po falach, że już nie jest tak bardzo wietrznie. No i co? No i nie jest tak zachmurzone jak wczoraj. Jest gdzieniegdzie parę chmurek, ale słoneczko się już zaczyna przebijać, więc pewnie będzie ładny dzień. Tutaj zaraz przy tym parkingu jest taka restauracja, ona jest ona zamknięta, ale tych restauracji jest dużo i one są otwierane tak około godziny dziesiątej, jedenastej. Możecie sobie tutaj zjeść smaczne ryby, takie świeże, naprawdę świeże, i oni je grillują na takich łódkach. Widzieliśmy, że praktycznie każda restauracja ma taką łódkę, gdzie rozpalany jest ogień i na tym są grillowane ryby. Ja wam teraz wrzucę, gdzie ten parking jest, można na nim spokojnie stanąć, ale z tego co zauważyłem, tam na tych parkingach takich przy ulicy, troszeczkę dalej, zaraz wam pokażę, też stoją kampery i tam jeden stoi kamper włoski, który, którego widziałem już przedwczoraj, jak przyjechaliśmy, wczoraj cały dzień stał i dzisiaj także stoi, także bezproblemowo chyba tam można też stawać. Nie wiem, jak jest poza sezonem. Tutaj zaraz jak zaczyna się promenada, przy parkingu są takie hydranty, krany z wodą, ale niestety wszystkie są zakręcone. Zaraz tutaj też przy parkingu jest toaleta. W nocy ona była zamknięta, widzę, że teraz jest otwarta.
W ostateczności można by było pewnie tutaj wylać kasetę. Nasz parking jest tam na końcu tej promenady, a tak jak wam mówiłem, na tym parkingu też stoi kamper i widzę, że on już stoi kilka dni ten sam, także chyba tutaj też można stanąć, nie ma problemu. On ma dobrze, bo tutaj zaraz obok jest toaleta i z tego co widzę, ta toaleta jest otwarta cały czas. No a na tym parkingu zaraz obok tego włoskiego kolejny kamper, widzę nawet z Polski, a tam dalej już przy ulicy, zaraz przed centrum, przed tą y, płatną strefą parkowania, po lewej stronie też są parkingi. Też tam widziałem wczoraj stały dwa kampery polskie. Tam już jest dosyć blisko do centrum, więc stamtąd można fajnie sobie dojść właśnie piechotką wszędzie. Widzę, że na plaży z psami nie można wchodzić, ale podejrzewam, że to dotyczy się sezonu. Wszędzie na plaży ludzie chodzą, spacerują z psami, także dla nich tutaj nie robi się żadnego problemu i policja też się nie przyczepia. Jeżeli chodzi o policję, dzisiaj na parkingu też przejeżdżała, nikt nikogo nie wyganiał, wszystko fajnie, także spokojnie tam można stanąć, gdzie my stoimy. A tak wygląda morze dzisiaj. Trochę fal jest, ale nie jest to co wczoraj. Bardzo fajnie. Plaża też jest dosyć szeroka, piaszczysta. W sezonie, no podejrzewam, że tu wszędzie jest bardzo dużo ludzi. Malaga jest bardzo turystycznym miastem. Ludzie tutaj lubią przyjeżdżać, więc na pewno w sezonie jest po pierwsze tutaj co robić, można zwiedzać, a po drugie, no fajnie można tutaj wypocząć. Widzę, chłopak z dziewczyną surfują. Dziewczyna na razie się nie odważyła wejść, ale chłopak tam popłynął. Chyba będzie zaraz... O, już próbuje łapać falę. Albo płynie trochę głębiej. No i też ciągle do Malagi przypływają takie wielkie statki, cruzy, które przywożą turystów tutaj, że tak powiem, codziennie, żeby zwiedzać Malagę. No i odpływają po południu do następnych miast. No widok niespotykany. Papuszki tutaj wszędzie sobie latają na wolności. Słychać ich świergotanie. Siedzą sobie właśnie w tych palmach, w tych drzewkach. A dzisiaj sobota, już był cichy poranek. Prace na tym nowym budynku, na tym nowym bloku nie były wykonywane, także można było spokojniej i troszeczkę dłużej pospać. Aczkolwiek, tak jak mówię, nie było to jakoś bardzo uciążliwe, no ale dla tych, którzy są wyczuleni, no mogło być to uciążliwe. Wracam z Tomim do kampera. Będziemy stąd pomału wyjeżdżać. Opuszczamy Malagę. Bardzo fajnie było, ale czas jechać dalej. Czyli tak, dziesiąta trzydzieści jeden, wyjeżdżamy z Malagi, jedziemy do miejscowości Ronda. Tam jest fajna atrakcja, takie miasto w skałach, też jest parking dla, dla kamperów, taki kamper plac, ponoć bardzo fajna atrakcja, także będziemy chcieli przed Gibraltarem tam pojechać, musimy zrobić tutaj taki zygzak, ta miejscowość jest tu, a Gibraltar mamy tu.
No zobaczymy.
Opuszczamy Malagę i ruszamy.
Zobaczymy, czy będzie miejsce.
No taki wjazd jest nie za ciekawy. Ogólnie parking jest połączenie trochę kamyków, trochę piachu, trochę ziemi. Jak deszcz nie pada, to jest ok, no ale tak jak staliśmy, to jest w porządku.
Ale spoko jest tutaj na tym parkingu, nie było tak źle.
Najważniejsze, żeby nie było żadnych problemów, nikt się nie czepiał. W nocy było spoko, cicho. Yy, I tyle. A do tego kamper parku godzinka dziesięć. Yy, będziemy się przeprawiali przez góry, bo to miasto jest w górach, leży. Tutaj w hiszpańskich górach i tam ponoć jest dużo fajnych atrakcji. A w górach tam wszędzie, zresztą jak jechaliśmy też, yy, wszędzie są uprawy, takie jakby szklarnie winogron, bo tutaj ten rejon słynie z tego, że produkują bardzo dobre wina, słynne na cały świat właśnie hiszpańskie.
No. O, kaktusiki. Komu przywieźć kaktusika?
Tylko problem jest taki w tej miejscowości, gdzie jedziemy, że jest dosyć zimno.
Powoli.
Jest to miejscowość w górach. I co? I tam w nocy nawet do dwóch stopni temperatura spada. W dzień najwięcej piętnaście szesnaście, tak około piętnastej godziny, czternastej. Zobaczymy, czy, czy będzie naprawdę tak zimno. Jeżeli tak, to stamtąd uciekamy, jak nie, to zostaniemy na noc.
Eee, damy radę. Jeden dzień. Jedną noc.
Trzeba by było pranie zrobić, a tam chyba są pralki, więc może się uda od razu podczas zwiedzania zrobić pranie.
A my przez góry. Zobaczcie, ile, ile jest sa- sadów. I pomarańczy, mandarynek. Naprawdę dużo tego jest. Fajnie, ładnie tutaj. Podoba mi się.
No już jesteśmy coraz wyżej, dziewięćset sześćdziesiąt metrów nad poziomem morza, już się czuć w uszach, troszkę przytykają, ale pięknie się jedzie. Same pola, góry, słoneczko tak wychodzi. Praktycznie cały czas jest słońce, czasami chmurka zakryje. O, zostało nam dwadzieścia minut do miejscowości Ronda. Jesteśmy ustawieni na nawigację, mam ustawioną na kamper plac. Zobaczymy, czy będą miejsca. Jak nie, to być może chociaż tylko serwis zrobimy. Parkingów widziałem jest bardzo dużo, także gdzieś tam się zatrzymamy. No i zwiedzimy sobie to miasto. Jest duży wąwóz piękny taki do, do odwiedzenia i, i, i most bardzo sławny. Także będę chciał to wam pokazać. No i wjeżdżamy do miasta Ronda. Nawet widać, że prosto jest jakiś serwis dla kamperów.
Przejedź przez rondo, drugi
Wolno tam?
Wolno.
I tam będziemy chcieli właśnie podjechać. No i nie wiem jeszcze, gdzie jest cała ta atrakcja, ta starówka,
Zjedź, następnie skręć w lewo na rondzie.
ale to sobie popatrzymy.
Ale z tego, co mówili, to trzydzieści minut jest pieszo. Ale czy to prawda? To się okaże. Z trzydziestu się zrobi godzinę.
Skręć w lewo na rondzie, trzeci zjazd.
Dobra, zaraz będziemy już na kamperplacu.
I nie mów mi, że nie ma miejsca.
Są miejsca,
Jest!
także możemy zostać. dwadzieścia chyba dwa euro, dwadzieścia cztery godziny i później każde kolejne sześć godzin kosztuje chyba sześć euro, z tego co pamiętam.
Mhm. Tak, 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 tak.
Bierzemy, bierzemy bilecik i wyjeżdżamy później, płacimy przy wyjeździe. Także tutaj można serwis cały zrobić, woda, możemy stanąć gdzie chcemy.
Z pieskiem też możemy.
Prysznic, minuta kosztuje jedno, pięć minut jedno euro.
A, no to spoko.
Dobra, wjeżdżamy.
Dobra, wjeżdżamy. Jupi! Dzisiaj nie na dziko.
No to wcofałem tutaj, zaraz zrobię serwis. Z tego co widzę, nawet można chyba sobie umyć kamper i to działa to? Nie działa, może trzeba włączyć. Albo trzeba wrzucić opłatę. Aha, tutaj jest jedno euro odkurzacz i jedno euro chyba też kosztuje myjka. Ale woda jest tutaj. Jest, także zaraz podłączę kranik. Standardowo nasz wąż się przydał. Zwykła końcówka, taka uniwersalna, wkręcamy. Niestety na kamperplacu nie ma odpowiedniego przewodu, węża trzeba mieć swój, ale nalewamy. Kaja pomaga, toaleta już opróżniona. Swoją drogą pękała w szwach po dwóch dniach, prawie pełna. I wjeżdżamy na stanowisko i będziemy się zbierać na miasto. Ustawiliśmy się tutaj na ostatnim miejscu. Akurat mamy wyjście od tej strony. Możemy sobie wychodzić, tutaj już Tomi nie będzie się interesował żadnymi psami, nie będzie marudził. A my co? Szykujemy się pomału, włączymy lodówkę na gaz, od, co? Serwis zrobiony i idziemy do miasta. Jak Ci się podoba?
Dobrze.
Wszystko jest, prawda? Pranie też się można zrobić, także pewnie byśmy zrobili jakieś pranie. Pomyślimy. A więc wychodzimy. Będziemy zwiedzać Ronda. Miasto to jest głównie znane z malowniczego mostu Puente Nuevo, który łączy starą i nową część miasta. Miasto ma bardzo bogatą przeszłość od czasów rzymskich, po panowanie Maurów, aż do obecnych czasów. Zachwyca wąskimi uliczkami, arabską architekturą, starożytnymi zabytkami, zapierającymi dech widokami. Jest także kolebką współczesnej korridy, co można odkryć na słynnej arenie Plaza de Toros. A w górach już temperatura inna, dwanaście stopni w cieniu. Także tutaj już trzeba się ubrać, bo jak słoneczko zajdzie gdzieś za budynek, to czuć naprawdę chłodno. Ale idziemy od kamper parku w górę pod ten most, jest trzydzieści minut pieszo. Cały czas prosto ulicą. A tak, pomarańcze dziewięćdziesiąt dziewięć za kilo, mandarynki jeden dwadzieścia dziewięć, pomidory jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, jabłka jeden dwadzieścia dziewięć, takie są ceny. Kapusta jeden dwadzieścia dziewięć.
A w miasteczku Ronda ceny paliwa, jak widać, jeden pięćdziesiąt pięć diesel, benzyna jeden pięćdziesiąt siedem. No i po jakichś piętnastu minutach spacerku dochodzimy już tutaj do jakiegoś chyba starego miasta, bo główna ulica tam idzie w prawo, a my będziemy szli prosto do mostu. No powiem wam, że tutaj już ludzi jest więcej, ale zimno. Jak już tak między budynkami,
Zaraz czapki sobie kupimy, bo jest tak zimno.
no nie dziwię się, że sprzedają.
Naprawdę jest zimno.
Godzinka drogi od Malagi, a różnica jest tak wielka. No niestety to są góry. A jak słońce zajdzie, to już jest całkiem chłodno. Trzeba magnes obowiązkowo jakiś kupić. Zaraz powiem wam, ile kosztują. trzy euro takie magnesy.
O taka, o.
A my pójdziemy na to?
No tak, no.
No ten most właśnie idziemy, tak.
O, tu fajne rondo. Takie trzeba dwa.
Takie dwa
No, o, git z gitarą. Kupimy sobie jedno.
Także średnio magnesy kosztują trzy euro. A tu są fajne płytki takie. Jedna kosztuje też trzy euro. Można sobie z nich ułożyć nazwę domu albo numer gdzieś przykleić. No im bliżej już mostu, to ludzi jest coraz więcej. Naprawdę widać, że jest to bardzo turystyczne miasto. Zresztą widać po samochodach, po kamperach, które jeżdżą po mieście. Bardzo słynny jest ten most, więc nie dziwię się, że ludzie tu przyjeżdżają. Czy wy też tak macie, chłopaki? Gdzie idziecie zwiedzać, a dziewczyny od razu muszą jeszcze zawsze iść na zakupy? Dzisiaj kolejny dzień polowania na churrosy. Może będę. Już widzieliśmy, jeden sklep był, ale było zamknięte. Chyba się dopiero otwierają. Kolejny sklep z magnesami też po trzy euro.
Jeszcze. O, takie o, co?
To wybierz z jeden, dwa magnesy i idziemy dalej, bo nigdy nie dojdziemy.
Jeden.
Takie byki, mały dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt pięć, większy czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć. O, i flamenco dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt pięć, taka pani w takiej sukni. Takie mniejsze dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj po prawej stronie fontanna. Wszędzie y, krzesełka wystawione. Y, możecie spróbować sobie hiszpańskich tapas. Pomimo tego, że nie jest za ciepło, ludzi jest bardzo dużo. Zobaczcie, te wszystkie czapki są robione z korka. Tak samo te wszystkie torebki. To jest wszystko korek naturalny. Na przykład taki plecak trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. A taki wachlarz yy, z korka są różne do wyboru. jeden osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa piętnaście. No jest bardzo duży wybór różnych portfeli, etui na okulary. Super sprawa. Wszystko jest wykonane z korkowca. A takie plecaki trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystkie z korkowca.
Taka ciekawostka, że budowa tego mostu trwała aż trzydzieści cztery lata, od tysiąc siedemset pięćdziesiątego dziewiątego roku do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego. W trakcie pierwszych prób wzniesienia mostu doszło do katastrofy, w której pierwotna konstrukcja się zawaliła, a wielu robotników straciło życie. Most wznosi się na wysokości dziewięćdziesięciu ośmiu metrów nad wąwozem El Tajo. Także przyszliśmy tutaj, ale tutaj jeszcze nie jest ten most. Most jest tam troszeczkę dalej, ale tu jest ten wąwóz i bardzo piękny widok. Tam widać na dole pozostałości jakieś ruiny. No i dookoła otoczony pięknymi górami. A dokładnie to miejsce, gdzie się znajdujemy, nazywa się Mirador de Ronda. Tutaj możemy zobaczyć widok na otaczające nas piękne krajobrazy, ruiny tam na dole i wąwóz dzielący miasto na dwie części. Także my byliśmy tutaj, Mirador de Ronda, a most ten słynny jest tutaj. A jeszcze Kaja sobie kupiła takie kolczyki, dziesięć euro. Pan robił własnoręcznie, ale ładny, nie? W końcu są upragnione churrosy Kai. Jak tam jest z wejściem? Trzeba kupić bilety. Obecnie oprócz walk byków na arenie odbywają się różne imprezy kulturalne.
No a na Starym Mieście cisza, spokój, nie to co w nowej części miasta. Tak wygląda mój stek. No i pojedzone, ale tak szczerze mówiąc, restauracja nie do polecenia. Dziewczyny będą robić pranie. To wszystko się zmieści w jedną pralkę?